Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Dzisiaj kolejne ciekawostki, kolejne zdobycze, kolejne uzupełnienie kolekcji, kolejne fajne rzeczy. Już się nie mogę doczekać, akcesoria mam gotowe. Moi drodzy, przeglądałem swoje paczki i trafiłem na rzecz od Azu, od Macieja. Azu, pozdrawiam cię serdecznie. Nie pamiętam, jak to się dogadaliśmy, co to w ogóle było, szczerze mówiąc. Dlatego tym bardziej będzie ciekawie do tego zajrzeć. Czy to jakieś instrukcje kupowałem u ciebie, czy... Zaraz się przyjrzymy. A, tak. Przypominam sobie, że płytka Messiah z Top Secretu. Już nie pamiętam, jak my się to dogadaliśmy, Azu. Chyba odkupiłem od ciebie, ale pamiętam tą płytkę, bo będę chciał te nowe Top Secrety kiedyś tam z czasem sobie też te trzy numery chyba co były, tak mi się wydaje, zebrać. Nie mam na to parcia, ale już wszystko stało się jasne. Azu, pozdrawiam cię serdecznie jeszcze raz. Dobrze, moi drodzy, tu będą inne rzeczy z kolei. Tu będą rzeczy, tu będą rzeczy, tu będzie rzecz troszkę współczesna. Troszkę współczesna rzecz. O właśnie. Współczesna rzecz, moi drodzy, to nie jest to nic innego. Oj, no, odklej się. Nie jest to, moi drodzy, nic innego jak nowe wydanie, reedycja gry na Nintendo N E S Double Dragon, Battletoads and Double Dragon. Oczywiście tu mamy Exclusive, Cartridge, Display Stand, cała. Fajne jest to, od razu chcę powiedzieć, zaznaczyć, że gra przychodzi od razu w tym blisterku. W środku jest zaklejona, jeszcze jest zafoliowana, więc naprawdę bardzo fajny kolekcjonerski egzemplarz. Ja sobie, moi drodzy, ją kupiłem, nie ukrywam tego, że do kolekcji, bo od jakiegoś czasu staram się zebrać wszystkie Battletoadsy, które wyszły na różne platformy międzyplatformowe. Może na końcu tego filmu, filmu coś niecoś na ten temat opowiem, a ta gra, powiem Wam szczerze, moi drodzy, z nieba mi spadła. Ta reedycja, bo Battletoads and Double Dragon, jak sobie zobaczycie, jak sobie poszukacie na eBayach, jak się pojawia już w oryginalny N E S-owy cartridge, w oryginalnym pudełku z tamtych czasów, z epoki, że tak to nazwę, to ceny są kosmiczne, więc ta reedycja jak najbardziej pełnoprawna, jak najbardziej gra działająca. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że jest menu wyboru i jest, można grać w trybie N T S C albo w trybie P A L, więc to też jest dodatkowy plus. W pełni legalna, Więc jak najbardziej do kolekcji jako substytut tamtej wersji może funkcjonować w kolekcji i ten Battletoads versus Double Dragon. A tu, moi drodzy, mamy paczkę od Siacha. Siachu, pozdrawiam Cię serdecznie. Rozpakuję i odezwij się do mnie, przyjacielu, to się zaczniemy jakoś regulować za te zaległości. To są zakupy, moi drodzy, z U K. Yy, Siachu był w Polsce, mieszka niedaleko mnie, jakieś tam, nie wiem, sto kilometrów, może niecałe, może trochę więcej, może mniej, nie, chyba nie. I nie udało nam się spotkać tym razem, tak jak kiedyś. Yy, ale, moi drodzy, nie zmienia to faktu, że Siachu jak był w Polsce, przywiózł mi tylko część moich zakupów, bo ma jeszcze całe pudło dla mnie yy, rzeczy. Yy, wiem, co to jest, przynajmniej po części. Także to będzie... Zaraz, tu jest jakaś reklamóweczka. Sekundka, zobaczę sobie, czy tu... Nie, tu jest wypełniacz. Yy, wiem tylko, że będzie to tematyczny odcinek. Jak tematyczny, to się chyba wszyscy już domyślacie, dlaczego. Dzięki, Siachu, za świetne zapakowanie. Jak zwykle jesteś mistrzem. Yy, wiesz, jak to zapakować, żeby dotarło. Zacznijmy sobie, moi drodzy, od mniejszego pudełeczka. To są moje zakupy z... Poczekajcie momencik, postaram się gdzieś odszukać datę. dziewiętnastego kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego dotarła do mnie ta paczka, moi drodzy, czyli rok. <laughs> Praktycznie czekała na rozpakowanie. No niestety dwa tysiące dwudziesty drugi to był ciężki rok dla mnie osobiście i musieliśmy... Moi drodzy, jest! Jest! <laughs> Moi drodzy, oryginalne Battletoadsy na grę Game Boy, wersja, na konsolę Game Boy, wersja angielska. Komplecik instrukcji i kartridż w świetnym stanie w środku, bo to akurat wiem. Przyszły, moi drodzy, kupił mi to Siachu na eBayu. Świetna rzecz, tanio nie było, ale jest. I tu jest jeszcze kolejny strzał z tej samej stajni. Moi drodzy, kolejna gra, która do najtańszych nie należy. Battletoads in Battle Maniacs. Yy, ale to jest, moi drodzy, Super Nintendo tym razem. Z tym, że od razu chcę powiedzieć, jest troszkę wyzagniatana. Yy, zaraz. Ale jakby ją przeprasował, to jest nieźle. Tu są jakieś takie odwody rzeczy, ale to jest do odratowania, spokojnie. W całkiem niezłym stanie pudełko. Jest jeszcze z tej strony seal, czy jest otwarte? Ha! Jeszcze jest zaklejone. Jeszcze jest zaklejone, jeszcze trzyma. Z tej strony ktoś otwierał bardzo przezornie. Moi drodzy, zajrzyjmy sobie, bo chcę Wam opowiedzieć oczywiście pełno, pewną historię przy okazji. Nie będę ciął tego filmiku, bo tu jest tak. W zestawie jest tylko cartridge z wkładką.
Kartridż w bardzo ładnym stanie. Etykieta na kartridżu w bardzo ładnym stanie. I teraz jest jeszcze jedna rzecz. Ponieważ w tym samym momencie na eBayu Siachu kupił dla mnie instrukcję do tej gry. Instrukcja była chyba we Francji, z tego co się nie mylę. I udało się tą grę bez instrukcji, z tą instrukcją skompletować i wyszło to sporo taniej, aniżeli kupić go, y, gotowy, y, gotowy zestaw. Y, więc, y, więc moi drodzy, w taki sposób kompletujemy gierki i już jest y, y, Battletoads, Battletoads in Battle Maniacs w wydaniu kompletnym, z tą różnicą, że tamta instrukcja przyszła do mnie już bezpośrednio, bo Siachu podał mój adres, a tutaj musiał kupić na swój adres do U K i mamy Battletoads in Battle Maniacs. Droga gra, u nas, nam się udało to skompletować nawet po niezłej cenie. Oprócz tego chcę jeszcze pokazać jedną rzecz, bo chcę pokazać to, co mam do tej pory. Mam, moi drodzy, również dzięki Siachowi, kiedyś kupione w Ceksie w bardzo dobrej cenie, kompletne ze styropiankiem w środku z instrukcją, Battletoadsy, klasyczne Battletoadsy, czyli można powiedzieć, że to plus to, co prawda to nie z epoki, ale temat Nintendo N E S-a, jeżeli chodzi o Battletoads, mamy załatwiony. Tutaj mamy, moi drodzy, Battletoadsy oryginalne na Game Boya, a tu mamy z mojej kolekcji, już zapewne wiecie ci, co śledzą kanał, Battletoads in Rangarox World, czyli drugie Battletoadsy na oryginalnego Game Boya. Tylko że tu mamy wersję angielską, bo to jest kupione na eBayu, a tu mamy, moi drodzy, niestety wersję niemiecką. Ale dlaczego mam wersję niemiecką? Tą grę, moi drodzy, kupiłem na Allegro jakieś dwa czy trzy lata temu za sto dwadzieścia złotych w pudełku z instrukcją i stwierdziłem, że nie, gra jest oczywiście po angielsku, sama gra i menu i wszystko, więc moi drodzy, nie zastanawiałem się, a to, że tu jest kilka zdań, instrukcja jest po niemiecku, nie przeszkadza mi, więc moi drodzy, mamy Nintendo N E S-a i z epoki Game Boya załatwiony temat Battletoadsów. Mamy Battletoads in Battle Maniacs, czyli grę, której, e, której, e, którą bardzo chciałem mieć na Super Nintendo też i temat też jest załatwiony. Jest jeszcze ta gra. Port tej gry Battletoads and Double Dragon na Super, na Super Nintendo. Może kiedyś uda się zdobyć. I tak naprawdę z takich nietypowych rzeczy, jeżeli chodzi o Battletoadsy, to mogę pewnie część z Was zaskoczyć, bo Battletoadsy wyszły też na dwóch dyskietkach na Amigę pięćset, pięćset, sześćset, tysiąc dwieście w wersji boksowej oraz na Amigę C D trzydzieści dwa na płytce.
Więc te wersje egzotyczne też chciałbym kiedyś zdobyć z czasem. Zobaczymy, jak to się wyukłada. Może ktoś z moich kolegów z U K ma dwie kopie i odsprzeda. Ja z wielką przyjemnością nabędę, jestem chętny. No i poszukuję, moi drodzy, cały czas Battletoadsów kompletnych na Sega Mega Drive, ponieważ wyszła taka wersja już klasycznych Battletoadsów. Battletoads and Double Dragon już nie wyszło, z tego co się orientuję, wyszło tylko, wyszły tylko te klasyczne Battletoadsy wyszły na Sega Mega Drive. I dodatkowo jeszcze chciałbym, o ile byłaby taka możliwość, chciałbym, yy, chyba powiadomienie dostałem, chyba będzie to słyszeć, ale to nie przejmujcie się to u mnie. Yy, chciałbym, jeżeli byłaby taka możliwość, jeszcze yy, zdobyć Battletoadsy na Game Geara. I to w zasadzie są wszystkie Battletoadsy. Oczywiście są tam jeszcze chyba yy, na yy, jejku, na te japońskie konsole, jak to się nazywa, na yy, TurboGrafxa yy, chyba są i jeszcze chciałbym zdobyć na yy, Famicoma, wersję Famicomową w pudełku Battletoadsów też zdobyć jeszcze tą zapewne japońską. Więc tak wygląda kolekcja Battletoadsów. Powiedzcie mi, które najbardziej Wam się podobają, które, które Battletoadsy najbardziej Wam się podobają. Eee, nie pytajcie mnie, ile które gry kosztowały, bo wierzę w to, że jesteście na tyle sprytnymi ludźmi, że jesteście w stanie sobie wejść na jeden, drugi portal aukcyjny i po prostu sobie sprawdzić. No nie są to tanie rzeczy i... A ja się nie chcę po prostu chwalić, bo to jest paczka, która czekała rok, a to jest nabytek ostatni. Pomyślałem sobie, że fajnie będzie to tematycznie pokazać jako całość. Także na obecną chwilę tak wygląda moja kolekcja gier z serii Battletoads. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Mówił Kusok My Retro Hobby. Bardzo się cieszę, niesamowicie się cieszę, bo tego, tej gry szukałem w ładnym stanie bardzo długo. Bardzo się cieszę. Pozdrawiam Was serdecznie. Siachu, dziękuję Ci jeszcze raz. Proszę Was, zostawcie pierdółki, czyli tam jakieś łapki i, i jakieś komentarze dla zasięgu. Będę wdzięczny. Mówił Kusok My Retro Hobby. Bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. <laughs> Pa, pa, cześć. Hej.